Różne spojrzenia na kobietę oraz różne oblicza kobiety uchwycone w kadrze. Tak można określić to, co na ekspozycji fotografii zatytułowanej ONA prezentują ich autorzy, czyli grupa fotograficzna Odjechane Dzieci Kolorytu z Osiedlowego Domu Kultury Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz zaproszeni goście. Wernisaż wystawy, która ukazuje istotę i piękno kobiety będącej w różnych miejscach i sytuacjach, miał miejsce w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury.
My tutaj, a właściwie bym powiedziała Krzysiu Dumka, nasz wspaniały y, artysta, fotograf, filmowiec, y, już od jakiegoś czasu wystąpił z taką inicjatywą, żeby ten dzień, zarówno Dzień Kobiet, jak i Dzień Matki również, y, troszeczkę w inny sposób świętować, y, a mianowicie właśnie fotografią. Tyle, ile jest fotografów, y, tyle jest spojrzeń na dany temat. Przyznacie Państwo, że temat kobieta jest bardzo ciekawy i bardzo taki, który można traktować go na tysiąc sposobów, czego dowodem jest tutaj ta wystawa. Każdy ma inne spojrzenie. My, kobiety, mamy inne spojrzenie, stąd autorkami dzisiejszych prac są również kobiety, ale i mężczyźni mają jeszcze inne spojrzenie. Widać, że niektóre z tych fotografii jest, łączy jakaś wspólna myśl od jednego autora.
Kobiety różnych kultur czy na łonie natury, panie w czasie podróży czy znajdujące się w różnych miejscach i okolicznościach, czyli różnych chwilach życia, uchwycone znienacka czy po prostu pozujące. Niektórzy autorzy bawią się kolorem, inni preferują fotografie czarno-białe.
Ile osób, tyle rzeczywiście spojrzeń na kobiety. Facetów fotografujących jest nas raptem dwóch, czyli Krzysztof i Krzysztof. Większość to kobiety. Jest to wystawa odjechanych dzieci kolorytu. Tak nasza grupa się nazywa. I goście. Zdjęcia zupełnie różne, inaczej podpatrzone, w ruchu, ubrane w dziwne stroje, albo gdzieś zastane w jakiejś sytuacji, przygotowane.
Kobieta ma wiele twarzy. Kobiety modelki są pełne różnych emocji, radości, energii, nostalgii czy szaleństwa.
Wszystkie te zdjęcia mają coś w sobie takiego, co łatwo zauważyć, a mianowicie emocje, tą kobiecość. Nie zawsze i wręcz wskazane, żeby nie zawsze to była kobieta najmłodsza, najszczuplejsza, ale właśnie różne spojrzenie na kobiety, czyli takie po prostu normalne, normalne spojrzenie na każdą kobietę. Każda kobieta jest, ma coś w sobie wyjątkowego, a tą wyjątkowością najczęściej są właśnie emocje, które tutaj widać.